Załóżmy, że ktoś buszując w internecie znajduje informację, która budzi jego wątpliwości. Nie ma czasu na to, żeby sprawdzić źródło tej informacji, sprawdzić jej wiarygodność. Wtedy może sięgnąć do serwisów, które zawodowo zajmują się sprawdzaniem fake newsów. Na przykład do takiego serwisu, który prowadzi Polska Agencja Prasowa. Jeśli natomiast ma czas na to, żeby zająć się samemu takim sprawdzaniem, stać się takim amatorskim fake hunterem, no to warto, żeby zajrzał do wiarygodnej agencji prasowej, do tego, w jaki sposób tego typu informacja była komentowana w wiarygodnych, rzetelnych mediach. Oczywiście czasami najlepiej jest po prostu próbować dotrzeć do osób czy instytucji, które były źródłem tej informacji, bo może się okazać, że one już na przykład wypuściły w świat dementi na ten temat. W każdym bądź razie albo można sięgnąć do serwisów, które zawodowo zajmują się sprawdzaniem fake newsów, albo pokusić się o tak, takie samodzielne sprawdzanie, które też jest możliwe. Dostęp do internetu daje nam olbrzymie możliwości.